Był rok 1978, chłodny dzień 16. Biały dym z komina nie mógł znaczyć już nic więcej. Przybrałeś szatę na pozór niewinną, ale we wnętrzu pełną niepokoju, cierpienia i troski. Skoro ją nałożono na ciebie, to znak, że tylko ty byłeś jej godzien. Nikt inny, a na pewno już nie ja, nie potrafiłby w niej wytrzymać ani jednego dnia. Jej balast całkowicie by nas przygniótł. Wiesz, że nie jesteś sam. Masz nas i serca, które są telefonem zaufania. Pamiętasz? Na pewno ktoś chciał zniszczyć człowieka w tej białej od głowy aż do stóp szacie. Jednakże nie pokonał cię, lecz sam siebie. Maryja była przy tobie i odebrała tę kulę śmierci. Dziś każdy dziękuje jej za to, że pozwoliła tobie, Ojcze, pielgrzymować po sercach ludzi, siać ziarno wiary, nadziei i miłości. Jesteś naszym mistrzem i pośrednikiem między nami a Bogiem. Niech Twa Piotrowa łódź płynie przez morza serc ludzkich aż do portu niebios, gdzie czekać będzie Bóg. Minęło już 20 lat krwawego potu, ciągłego bólu, a jednak nadal trwasz przy nas, mimo tylu złości i przekleństw. Zawsze mawiasz, że zwycięża ten, kto kocha, a więc ty. Ty nie bierzesz, aby wypełniać ręce. Ty dajesz, aby wypełniać serce.